Szanowni Państwo, gromadzicie się na forum, które ma dyskutować według mnie, przepraszam, że tak powiem, jako laik spoza branży, nad zmianą. Żyjemy w czasie permanentnej zmiany. Prawdopodobnie nie uświadamia, nie uświadamiamy sobie skali tych zmian. Nie wiemy, w jakim szybkim tempie one następują. Co jakiś czas mamy możliwość identyfikacji pewnych kamieni milowych, które pokazują, co się zmieniło w stosunku do od ostatniego tego miernika, tego kamienia milowego. To samo dzieje się ze służbą zdrowia. Państwo macie w definicji, w nazwie swojego, swojej konferencji, swojego kongresu określenie otwarta, otwarty system. Otwartość to gotowość na zmiany, to niehermetyzowanie pewnych rozwiązań, to elastyczność, to dążenie w celu zapewnienia maksymalnej efektywności tego, nad czym się pracuje. Służba zdrowia, medycyna jako system, bardzo ważny system życia publicznego, no z pewnością wymaga tego, by optymalizować jej działanie. Przemysł cztery zero, innowacyjność, gwałtowny rozwój nowych technologii, to wszystko przy tym połączonym systemie życia gospodarczego sprawia, że oddziaływanie wzajemne jest niezwykle silne. Trzeba mieć otwartą głowę, znowu ta otwartość, trzeba mieć chłonność na nowe pomysły, na nowe trendy, ale także pewien krytycyzm, po to, by nie zachłystywać się nowinkami, które mogą okazać się nieskuteczne, nieprzydatne. Szanowni Państwo, liczę, że ta dyskusja fachowców w naszym mieście, w mieście, które także się zmienia, jak mówił pan prezes, yy, będzie efektywna i Państwo będziecie ją dobrze wspominać jako yy, taką, która dała impuls do wielu korzystnych, skutecznych zmian. I liczę, że zobaczymy się tutaj znowu w przyszłym roku, że to miejsce będziecie dobrze identyfikowali jako miejsce, w którym można dobrze, efektywnie, skutecznie pracować, ale także wypocząć po ciężkiej pracy. Życzę dobrego pobytu w Katowicach, życzę dobrej, merytorycznej dyskusji. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, że tu jesteście.